Zespół Szkół Geodezyjno-Drogowych i Gospodarki Wodnej w Krakowie, którego tradycje sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kształci między innymi przyszłych techników logistyków. Warto zdobyć ten zawód, bo logistyka to kierunek będący kluczową dziedziną gospodarki, który obejmuje obszar zarządzania, minimalizowania kosztów działalności, na przykład spedycyjnej, czy zapewnienie odpowiedniego poziomu obsługi klienta. Do przedmiotów wiodących na kierunku technik logistyk należą między innymi przedmioty gospodarka magazynowa oraz magazyny dystrybucyjne. Młodzi ludzie uczą się organizacji prac magazynowych, poznają zasady zamawiania towarów i zarządzania zapasami oraz zasady ustalania cen usług magazynowych. Zaznajamiają się też z urządzeniami do wykonywania magazynowych czynności transportowych, takimi jak na przykład wózek widłowy. Ponadto dowiadują się, jak planować poszczególne etapy dystrybucji. Poznają mechanizmy funkcjonowania centrów logistycznych oraz zasady nadzoru nad procesem dystrybucji produktów.
Logistyka, bardzo ogólnie mówiąc, to całokształt zarządzania firmą. To jest planowanie transportów, materiałów, zapasów. Od nas tak naprawdę będzie zależeć, można powiedzieć, wręcz przyszłość tej firmy. Obecnie na rynku logistyka to jest bardzo świetlana przyszłość. Powstaje mnóstwo nowych firm, które wyrastają, można powiedzieć, niczym grzyby po deszczu. A do tego w Polsce jest bardzo dużo uczelni, które, na których mógłbym dalej studiować i rozwijać się w logistyce, więc na pewno znajdę sobie miejsce na rynku pracy.
Organizacja transportu polega na planowaniu trasy przewozu, planowaniu czasu pracy kierowcy oraz planowaniu załadunku i wyładunku. A osoba pracująca w tym zawodzie powinna się cechować odpowiedzialnością, asertywnością oraz, najważniejsze, umiejętnością logicznego myślenia.
Ponieważ mamy fantastyczną młodzież, która bierze udział w wielu konkursach i olimpiadach zawodowych, również i z logistyki. I takim ostatnim sukcesem, z którego jesteśmy bardzo dumni, to jest sukces naszej uczennicy w olimpiadzie logistycznej organizowanej przez Międzynarodową Szkołę Logistyki i Transportu we Wrocławiu.
Jak do tego doszło, do tego sukcesu? W sumie to systematyczna praca, motywacja, wsparcie wszystkich nauczycieli, no i tak naprawdę no to ta systematyczna praca dała mi najwięcej oraz czytanie różnych książek właśnie z logistyki i transportu.
Mamy również finalistów w innych olimpiadach logistycznych. Ostatnio również mieliśmy finalistów, cztery osoby, które zakwalifikowały się do finału i Zajęły czołowe miejsca w olimpiadzie też logistycznej, ale organizowanej przez Wyższą Szkołę Administracji i Biznesu w Gdyni. I jest to również sukces tegoroczny, czyli to są takie najświeższe, najświeższe sukcesy szkoły.
Do wzięcia udziału w sumie skłoniło mnie to, że sama chciałam sprawdzić swoją wiedzę. Tak po prostu poszłam, żeby zobaczyć, no i się udało. A przygotowanie, no to systematyczna praca, tak jak mówiłam, i no wiedza na lekcji.
Technik logistyk. Ucząc się tego zawodu, nie można się nudzić. Warto wspomnieć, że zajęcia odbywają się nie tylko w szkole. Uczniowie odbywają praktyki w przedsiębiorstwach spedycyjnych i transportowych, a ponadto uczestniczą w wycieczkach zawodowych. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.